W drogę, żegnajcie chłopcy, w drogę, już na mnie czas. Dokąd poniosą oczy? W drogę, w drogę, bagażem zdarzeń, chociaż w kieszeni
Panie prezydencie, czy nie pora zająć się tą drogą? To już nie jest boczna droga, ona prowadzi do kilku obiektów kulturalnych i turystycznych. Nasza władza i inne święte krowy jeżdżą tędy. I łamią przepisy, przecież to jest ścieżka rowerowa. Zwykły człowiek jeździ tędy. A nasza władza i święte krowy tędy. Nie dotyczy posiadaczy zezwoleń. Jakich zezwoleń? Ktoś ma zezwolenie na jeżdżenie po ścieżce rowerowej? Pracownicy parku? To rozumiem. Ile może mieć ta ulica? Z 500 metrów? Trochę kostki. W tym pana urzędnicy są dobrzy. Łatwo to położą.
Mamy tyle wyspecjalizowanych firm, które kładą kostkę. Może pieniądze przeznaczone na betonowanie tego trawnika przeznaczyć na remont ulicy Rąbińskiej prowadzącej do Palmiarni. Betonowanie tego trawnika również jest zbyteczne. I co z tego, że to nie jest pańska ulica, ale prowadzi do pańskich obiektów i pan powinien być prowodyrem tego remontu.